Może Łukasza Fabiańskiego. Albo... Kurwa.
Hotel Remes, recepcja, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ej, dodzwonię się do hotelu Remes.
Tak, zgadza się.
Mógłbym prosić Łukasza Fabiańskiego do telefonu?
<laughs> Przykro mi bardzo, ale nie ma takiej opcji. Nie łączymy rozmów.
A jest, a może, a jest może gdzieś Robert Lewandowski obok?
Również nie.
Hmm.
Także no nie, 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 nie traktujemy tutaj takich rzeczy.
Hmm. No, a proszę powiedzieć, czy jest może jakiś, nie wiem, dostępny fizjoterapeuta z kadry, tam gdzieś pod ręką, taki właśnie, żeby nie był nawet piłkarzem?
No również nie. Także no nie pomogę panu. Tutaj nie, nie łączymy żadnych rozmów, nie ma żadnych takich tutaj kontaktów z, z nikogo z kadry.
A mogłaby pani przekazać Kamilowi Glikowi, że jutro, jutro nie ma streama, bo jutro jest K S W, ale jak coś, to za tydzień będzie?
<laughs> Mm, wie pan co, no ja nie mam tutaj kontaktów.
Dobrze, to inaczej. Wie pani co, to inaczej. Bo też nie chcę pani zawracać gitary. Przekażę pani Ka- Kamilowi Glikowi, że Mahonek go pozdrawia, jak pani będzie go widzieć.
Dobrze, jak gdzieś będę widziała, to jak najbardziej.
Dobrze.
Mhm.
Dziękuję.
Bardzo proszę, do widzenia.
Do widzenia. Kurwa widzowie, Robert Lewandowski zajęta, wy do palenicy. <laughs> Ja, przesadziliście teraz. <laughs> Ja. Ty, ale bez kitu, ona wiedziała, o co chodzi, czajcie? Ale to słychać już było po głosie, że ty piara wie, o co chodzi. Bo pewnie nie jeden taki dzwonił. Można prosić Roberta Lewandowskiego do telefonu. <laughs> Czekajcie. Jeszcze ogłoszenie się nie dodało jak coś, także spokojnie. <laughs> Ale ty jajca, jak nie wiem. <laughs> Bo oni już wiedzą ci na recepcji, że tam wydzwaniają i ten. I, i gnoją. Ej, nie to.